tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Wystawa zostanie otwarta piątego października w Galerii Związku Polskich Artystów Fotografików w Krakowie. Dziękujemy. Postaramy się zarejestrować tę wystawę dla telewizji. Przy okazji zwracamy się do wszystkich fotografików i filmowców, także amatorów, którzy rejestrowali wydarzenia lat osiemdziesiątych, o zgłaszanie się do Studia Solidarność. Pragniemy bowiem wykorzystać tę pracę w naszych programach. Dzisiaj prezentujemy wybitnego dokumentalistę i operatora filmowego, kronikarza wydarzeń ostatnich lat, pana Jacka Petryckiego. Jest on przede wszystkim operatorem filmów dokumentalnych. Współpracował przede wszystkim z Marcelem Łozińskim i Krzysztofem Kieślowskim. Jest autorem zdjęć większości filmów fabularnych Agnieszki Holland. Współpracował także z Ryszardem Bugajskim przy realizacji jego słynnego filmu Przesłuchanie. Sam również jest autorem wielu filmów dokumentalnych. Między innymi zrealizował film o tajemnicy grobów w Gibach. Film ten wyświetlała przed kilkoma miesiącami telewizja brytyjska. Pan Jacek Petrycki zaprosił do studia swoich przyjaciół, panią Agnieszkę Holland i pana Andrzeja Wernera.
Za czym kolejka ta stoi? Na co w kolejce tej czekasz?
Jacku, zwykle, żeby nie powiedzieć zawsze, znajdujesz się z drugiej strony kamery. Nawet trochę obróciliśmy tutaj dekorację, żeby było to bardziej swojsko. Nie zmienia to sytuacji, że teraz jesteś w świetle Jupiterów, natomiast nie za kamerą. Myślę jednak, że nie przypadkiem tak się stało, dlatego że zwykle operator to się kojarzy z kimś, kto wykonuje pewne zamówienie, spełnia warunki i idee reżysera, natomiast ty jesteś pewnego rodzaju, bym powiedział, fenomenem y, operatora autorskiego.
Zawsze starałem się być operatorem takim bardzo współpracującym z reżyserem i e, Dlatego bardzo, że tak powiem, dotkliwie przeżyłem wprowadzenie stanu wojennego, który nagle zatrzymał taką naszą lawinową produkcję dokumentów i filmów fabularnych, które właśnie dokumentowały tę rzeczywistość, ponieważ właściwie praktycznie na początku w ogóle produkcja filmowa stanęła. I wtedy nigdy nie myślałem, że jeszcze kiedykolwiek znajdę się w telewizji, szczególnie w takiej roli. Niemniej po, po pewnym czasie, nie ja jeden, zresztą wielu, wielu kolegów, zmówiliśmy się, że, że ta, ta rzeczywistość, jaka by nie była, musi być dokumentowana w dalszym ciągu. I myśmy jakby tę rolę kinematografii, którą przedtem uprawialiśmy profesjonalnie, państwowo, przejęliśmy jak, jakby prywatnie. To znaczy zaczęliśmy w sposób praktycznie amatorski na początku dokumentować to, co się działo w Polsce, to, czego nie pokazywała telewizja, a nawet to, czego nie mogli pokazywać korespondenci zagraniczni, ponieważ nie byli dopuszczani do pewnych, do pewnych obszarów życia w Polsce. I nigdy nie przypuszczałem również, że jakby ten, te, te, te parę lat, które prawie że były wyjęte z mojego życiorysu profesjonalnego, takiego państw, w państwowej kinematografii, doprowadzi mnie do zrobienia pierwszego w życiu samodzielnego filmu jakby autorskiego, to znaczy realizatorskiego, który, który mam nadzieję, że tutaj zostanie zaprezentowany. O czym też nigdy nie marzyłem, bo był robiony na, dla producenta angielskiego i był wyświetlany już w zeszłym roku w, w angielskiej telewizji, natomiast w tej chwili powstała szansa, że może być pokazany w Polsce.
Myśmy z Jackiem zaczęli pracować razem, robiąc zresztą wyłącznie filmy fabularne. Jacek równolegle robił dokumenty, od właściwie dokument był chyba twoim początkiem. Pierwsze filmy, które zrobiłeś, były dokumentalne, filmy z Kieślowskim, czy z Marcelem Łozińskim, czy z innymi kolegami. Natomiast myśmy robili tylko filmy fabularne, zrobiliśmy cztery przed rokiem, przed grudniem osiemdziesiątym pierwszym, przed stanem wojennym, kiedy to nasze drogi się rozeszły niechcący, bo mm, akurat miałam pecha, czy szczęście, czy, czy w każdym razie tak się zdarzyło, że wyjechałam na dwa tygodnie do Szwecji. W tym momencie ym, generałowie mieli, mieli ochotę wprowadzić stan wojenny i jak gdyby już tam potem gdzieś tam byłam na zachodzie i nie mogliśmy razem pracować. Y, ale robiąc te filmy, robiąc te filmy fabularne wspólnie, y, ja zawsze byłam trochę zazdrosna o, o tę sferę dokumentarną, to znaczy o te dokumenty, które robiłeś i o ten bezpośredni kontakt z życiem, który miałeś. Zawsze mi się wydawało, że jakoś tam gdzieś tam jest to dla ciebie ważniejsze. To, że doszedłeś do tego, żeby w końcu samemu zrobić dokument, mi się wydaje zupełnie naturalną drogą. W gruncie rzeczy myślę, że możesz to robić lepiej niż ktokolwiek inny. Taka twoja pokora wobec rzeczywistości jest <clears throat> czymś, co się może okazać właśnie w, w reportażu czy w dokumencie szalenie istotnym.
A nie mów, że mi zazdrościłaś, wiesz, wyłącznie jakby mojej, mojego kontaktu z rzeczywistością, bo jednocześnie korzystałaś z tego, że ci wypomnę, bo W dwóch filmach ostatnich, które robiliśmy w Polsce przed, przed osiemdziesiątym pierwszym rokiem, są dwie sceny, które jakby są przeze mnie wprowadzone na zasadzie takiego czystego przeniesienia z rzeczywistości. Nie wiem, czy pamiętasz, myśmy przerwali realizację Gorączki, bo nie mogliśmy wymyślić, jak zrobić scenę strajku w fabryce. I tak się złożyło, że podczas tej przerwy ja pojechałem i byłem jednym z dwóch operatorów filmu Robotnicy. I później przyjechałem i bez problemu jakby y, pamiętając Gdańsk i, i, i bramę stoczni, odtworzyliśmy to jakby w roku dziewięćset szóstym w sposób jakby taki bardzo bezpośrednio przeniesiony ze stoczni, ale to bardzo, mi się wydaje, dobrze zafunkcjonowało. I podobnie w Kobiecie Samotnej też zrobiliśmy scenę takiej demonstracji ulicznej, która no, była żywcem przeniesiona z moich obserwacji, z tego, co robiłem jakby po, po ulicach.
No to już nie pamiętasz, scena demonstracji ulicznej była y, y, sceną nakręconą reportażowo.
I
Wpuściliśmy naszych aktorów w prawdziwą demonstrację. To nie było zainscenizowane.
tak, tak. No tak, tylko że wydaje mi się nieskromnie, że ja jakby wpadłem na to, żeby, żeby tę scenę tam wpuścić. No, że...
Jacek, miałeś dużo więcej dobrych pomysłów, wiesz? To <laughs> naprawdę nie o to chodzi.
Ale to...
Ja, ja, nie, ja nie byłam zazdrosna o twój kontakt z rzeczywistością, bo też nie chodziłam po Księżycu. Byłam zazdrosna o twoją pracę dokumentarną.
One są na nim anteny, które nadają na cały kraj dziennik telewizyjny. Źródło sterowanej informacji, która ma pokazać, że w naszym kraju pod rządami komunistycznymi jest dobrze, że solidarności i opozycji demokratycznej w naszym kraju nie ma, a przeciwko dobrodziejstwu, jakim są komunistyczne rządy, występują tylko awanturnicy.
W realizowaniu swych planów Amerykanie szukają oczywiście sojuszników w Polsce. I chyba przychodzi im to z coraz większym trudem, skoro muszą na ulicę wysyłać swoich kadrowych pracowników, by dodawali otuchy wyrostkom. Jeśli chodzi o kadrowych pracowników, mam na myśli nie tylko ludzi z obcymi nazwiskami i dyplomatycznymi paszportami. W ogóle, jak sądzę, coraz więcej mamy dowodów na to, by mówiąc polskie podziemie, traktować określenie polskie po prostu umownie.
C'est dommage de devoir le dire, mais être journaliste en Pologne aujourd'hui, un journaliste accepté, ça veut dire d'abord mentir.
Smutno to stwierdzić, ale być dziś dziennikarzem w Polsce, dziennikarzem akceptowanym przez władzę, to znaczy po prostu kłamać.
Il y a ceux qui mentent cent pour cent, il y a d'autres qui le font cinquante pour cent, il y a encore les plus subtils qui le font pour vingt pour cent, dix pour cent.
Są tacy, co kłamią w stu procentach, inni tylko w pięćdziesięciu, czy wreszcie ci o najwrażliwszych sumieniach, którzy kłamią tylko w dwudziestu czy w dziesięciu procentach.
Ceux-là sont les plus dangereux. C'est difficile de se dégager
Oni są najgroźniejsi. Trudno jest się wyrwać z tej sieci fałszu. Ciągle podsuwać się wzniosłe racje, słuszną rację stanu czy inne ważne sprawy.
de ce réseau des mensonges. On vous donne des bonnes raisons, des bonnes raisons d'État, de tout ce que vous voulez.
Ale w pewnym momencie trzeba powiedzieć nie.
Mais Un moment venu, c'est les C'est assez de mentir, assez de mensonges.
Dosyć fałszu, dosyć kłamstwa. Nie istnieje żadna racja stanu, ani żadne racje osobiste, które mogłyby cię zmusić do kłamstwa.
Et il n'y a aucune raison d'État, ni aucune raison personnelle qui peut vous obliger de mentir.
Rozumiem wielu moich dawnych kolegów, którzy pracują nadal jako dziennikarze. Rozumiem, ale mi ich żal.
Alors je comprends beaucoup de mes anciens copains qui continuent. Je les regrette pour eux.
Mnie się zdaje, że, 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 że Jacek jest człowiekiem naprawdę bardzo moralnym i głęboko uczciwym w takim najszerszym tego słowa znaczeniu i że mm, on się może mylić oczywiście, czy on może czegoś nie umieć zrobić, czy, czy, czy czegoś jakby nie umieć opowiedzieć, ale nigdy nie kłamie. I to wydaje mi się jest jeden z głównych powodów, dlaczego tak wielu reżyserów dokumentalnych się o niego biło, bo wiedzieli, że po prostu on nigdy nie skłamie. To jest niemożliwe, żeby skłamał.
Czyli to przejście do y, amatorskiej działalności, do tego plecaczka, w którym się znajdował twój ekwipunek filmowy, skakanie po dachach, y, śpiewanie y, siekiera motyka, było właściwie płynnym przejściem. Nie było pewnego rodzaju szokiem, tylko naturalną konsekwencją tego, co robiłeś wcześniej.
Gdzie to było? To było gdzieś tam. Tak, to było w tym miejscu.
Tutaj, to było...
Pamiętam, że byłem twarzą skierowany, patrzyłem w stronę Śródmieścia. Po lewej stronie była Grójecka.
Tak, tak. Mhm.
To było gdzieś w tym miejscu. Tylko nie pamiętam, gdzie ten przewód zwisał. No i co? Sam fragment, kiedy w audycji było powiedziane o dawaniu sygnałów światłami yy, dla ludzi. To była informacja dla ludzi, ci co słyszą dobrze, bardzo dobrze lub słabo. Mieli dawać znaki światłami, włączanie i wyłączanie świateł w mieszkaniach. No i wtedy przeżyliśmy strasznie przyjemne chwile. Nie spodziewaliśmy się, że może być tak słyszalna ta audycja i że tyle osób będzie jej słuchało.
Tak, bo, przepraszam, cały horyzont mrugał wkoło nas.
Widzieliśmy,
To była wielka chwila, myśmy byli szczęśliwi z Markiem niesamowicie, mieliśmy łzy w oczach.
widzieliśmy wszędzie.
Ja to do dzisiaj uważam za najszczęśliwszą chwilę w moim życiu w ogóle.
Pamiętam, że powiedziałem do Janusza w tym czasie, że teraz już można się dać złapać.
Pamiętam, że y, jakiś czas, już niedługo przed, y, przed nadaniem tej pierwszej audycji, spotkaliśmy się z Zosią Romaszewską i ze Zbyszkiem w moim, w mojej kryjówce. Mieszkałem wtedy na ulicy Ludwiki, na Woli, w bardzo przytulnym, cieplutkim takim e, mieszkanku, sam zajmowałem. I spotkaliśmy się po to, żeby wybrać jakiś sygnał dźwiękowy, jakąś sygnaturkę e, dla Radia Solidarność. No bo przecież każda rozgłośnia musi mieć swój sygnał. No i kiedy myśmy tak ze Zbyszkiem się męczyli, w pewnej chwili Zosia wtrąciła się i powiedziała, a czy nie może być siekiera motyka? My ze Zbyszkiem skrzywiliśmy się z lekkim niesmakiem, w ogóle nie zareagowaliśmy i dalej sobie te roty właśnie tam przepowiadamy. No po pewnym czasie Zosia, widząc, że nic nie możemy wymyśleć, powtórnie mówi, a, a dlaczego nie może być siekiera motyka? I tam w tej swojej kryjówce jedynym instrumentem, jaki miałem, to był ten flecik prosty. Ja co prawda nie jestem zawodowym flecistą, ale wziąłem ten flecik i spróbowałem to zagrać. Nie wiem, czy mi się teraz uda, bo dawno nie grałem.
To była konsekwencja, przy czym to nie była konsekwencja, która, z której ja byłem bardzo zadowolony, to, <laughs> ponieważ jakby to było takie obniżenie chociażby technicznego poziomu i możliwości w ogóle realizacji. Niemniej, jeżeli Agnieszka tak pięknie mówi o, o, o pewnym poszukiwaniu prawdy, no to był to okres, kiedy tej prawdy gdzie indziej nie można było znaleźć. To znaczy nie można jej było na pewno znaleźć w produkcji dla telewizji, czy, czy nawet jakby... Był to okres, który dla mnie był ewidentnie... Zresztą to Andrzej Wajda ładnie, ładnie opisał kiedyś, że to jest okres, w którym ci reżyserzy, którzy jeszcze cokolwiek mają do powiedzenia, w fabule szczególnie, szukali jakby komercji, ponieważ nikt nie miał wiary w to, że, że można jakąkolwiek prawdę powiedzieć o tym, co się tu dzieje.
A materiały? Co się dzieje z tymi materiałami, z tymi setkami y, metrów, jeśli nie kilometrów y, taśmy, którą nakręciłeś, bo przecież wszędzie cię było widać, gdzie cokolwiek się działo. Czy to mo- będzie można wykorzystać y, w jakiś sposób?
No, ma, mam nadzieję, mam nadzieję, no jakby to, to była idea, dla której myśmy to robili.
Tak, to jest to miejsce, w którym się to wszystko działo. Wysiedliśmy z samochodu, który stał dokładnie tutaj. Popatrzyłem na teren. Za sobą miałem krętą drogę, którą przyjechaliśmy. Wiedziałem, że muszę uciekać w drugą stronę. Widziałem prześwit między blokami, wiedziałem, że tam musi być jakieś przejście. Czyli wiedziałem już, w którą stronę.
Oni wyszli, stanęli obok mnie. Wiedziałem, że będę musiał iść pierwszy. Pozwoliłem sobie więc na małą nonszalancję. Mówię, panowie, proszę bardzo, jesteśmy już pod domem, zapraszam do środka. No proszę, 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 pan pierwszy. Popatrzyłem sobie na te stopnie, które nie są zwykłymi schodami, szerokie płyty. Pomyślałem sobie, że jak będę stawiał takie długie kroki, trzy, cztery długie kroki i oni idąc normalnie będą metr, może półtora za mną. To jest ten metr, półtorej, które mi dają dystans, który mi powinien pozwolić uciec. Pomyślałem jeszcze o kożuchu, był, był za ciężki, żeby próbować w nim uciekać. Sprawdziłem tylko guziki, rozpiąłem. Sprawdziłem, czy luźno na mnie wisi i ruszyliśmy.